Możliwość bezpośredniego decydowania o tym, na jakie realizacje wydawane są środki finansowe z budżetu miasta, to główny cel budżetu obywatelskiego. W Chorzowie ruszyła jego trzecia edycja. Do podziału jest dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Miasto podzielone zostało na osiem okręgów. Mieszkańcy każdego z nich decydują, na co zostanie wydane trzysta tysięcy złotych. Efektem dotychczasowego zaangażowania mieszkańców są między innymi rondo na skrzyżowaniu Parkowej i Kościuszki, parking przy ulicy trzeciego Maja czy siłownie plenerowe w Batorym i w Parku Róż.
Mieszkańcy przez kilka tygodni mogą składać swoje propozycje, pomysły tego, co chcieliby, by w ich dzielnicy zostało zrobione. Ten proces potrwa około trzech tygodni. Potem te wszystkie propozycje zostaną zweryfikowane pod względem formalnym. To znaczy chodzi o to, czy te propozycje mieszczą się w budżecie oraz czy dotyczą terenów, które należą do miasta albo są przez miasto zarządzane. Potem wszystkie te propozycje, które spełnią wymagania formalne, zostaną zebrane w taką jedną książkę, taką broszurę i następnie zostaną poddane pod głosowanie mieszkańców. To znaczy mieszkańcy, stawiając krzyżyki, będą opowiadali się, czy popierają daną inwestycję, dany projekt.
Propozycje realizacji w ramach budżetu obywatelskiego można składać do dwudziestego piątego maja. Po weryfikacji wniosków od ósmego do trzydziestego czerwca mieszkańcy będą mogli oddawać głosy na poszczególne propozycje.
Najczęściej pojawiają się propozycje budowy kolejnych miejsc parkingowych, budowy siłowni plenerowych, rewitalizacja skwerów, budowa placy zabaw. Są to rzeczy, których brakuje mieszkańcom w ich najbliższym otoczeniu i te zwykle w tych propozycjach pojawiają się najczęściej.
Mieszkańcy Chorzowa mogą uczestniczyć w spotkaniach informacyjnych dotyczących zasad budżetu obywatelskiego.
Są to konsultacje społeczne, podczas których nie tylko uczymy, jak przeprowadzić budżet obywatelski, jak złożyć propozycje, jak zagłosować, ale również chcemy, by była to taka platforma wymiany, dyskusja o tym, co w mieście jest potrzebne, co trzeba zrobić, byśmy wspólnie dyskutowali o tym, jaki kształt, jakie kierunki to miasto powinno obierać.
Wszelkie informacje na temat budżetu obywatelskiego znajdą Państwo na stronie urzędu w w w kropka chorzow kropka e u.